Nie przedłużając, doktor habilitowany Sebastian Skuza, profesor Uniwersytetu Warszawskiego, zastępca przewodniczącego Komisja Nadzoru Finansowego. Panie przewodniczący, serdecznie zapraszam. Państwa poproszę oczywiście o brawa. Bardzo proszę, panie profesorze. Szanowni Państwo, ten punkt w programie nazywa się Fireside Chat, ale nie byłbym sobą, gdybym część tego czatu nie oddał Państwu, więc przypominam, pytania można zadawać za pomocą aplikacji Slido.com, QR kod na Państwa identyfikatorze. Przyjmuję założenie, że ja połowę, a mamy 20 minut, ja zajmuję połowę czasu, drugą połowę czasu zajmują Państwo, więc to jest niepowtarzalna okazja, żeby zadać pytanie panu wiceprzewodniczącemu. Odpowie pan na każde, jakie padnie?
Panie redaktorze, no nie można deklarować przed zadaniem tych pytań. Niemniej jednak zobowiązuję się zabrać te wszystkie pytania do Urzędu Komisji Nadzoru Finansowego i obiecuję, że może nie od ręki, ale żadne z pytań nie pozostanie bez odpowiedzi.
Także, szanowni Państwo, niepowtarzalna okazja. No dobrze, no to w takim razie idźmy tym tropem, panie przewodniczący. A najtrudniejsze pytanie, jakie ostatnimi tygodniami dostał pan od rynku i na nie jeszcze nie odpowiedział, jak brzmiało?
Myślę, że bardziej nie pytania, a wątpliwości dotyczące tego, co będzie przedmiotem następnego panelu, a mianowicie dyskusja w sprawie RIS-u, zwłaszcza tutaj w kontekście value for money. To wzbudza z jednej strony zainteresowanie, ale z drugiej mogę nawet powiedzieć o niepokoju, zwłaszcza jeżeli rozmawiamy tutaj o firmach inwestycyjnych i funduszach inwestycyjnych.
No i jak zamierzacie owe zaniepokojenie rozmasować?
Panie redaktorze, myślę, że to w naszym wspólnym interesie jest, żeby rozwiązania na poziomie europejskim, gdzie można powiedzieć, że przeniesiony jest ciężar gatunkowy, jeżeli chodzi o rozwiązania prawne, że już tam aktywność zarówno ze strony regulatora, jak również instytucji nadzorowanych i ich stowarzyszeń, izb powinna już zaczynać się w momencie tworzenia prawa i pierwszych koncepcji na poziomie Unii Europejskiej. No jak najbardziej uważamy, że rozwiązania co do RISA i co do dużej dyskusji na temat Unii Rynków Kapitałowych powinny uwzględniać zasadę proporcjonalności, nasz obecny poziom rozwoju rynku kapitałowego i to, żebyśmy mogli to wdrażać w życie w taki sposób, żeby zapewnić realizację potrzeb naszego rodzimego rynku kapitałowego. Wiem, że nie jest to może rzecz łatwa, bo na poziomie można takich powiedzieć kierunkowych założeń, czy to do RIS-u, czy do Unii Rynków Kapitałowych, no to założenia są jak najbardziej szczytne. No, zapewnienie bezpieczeństwa, porównywalności, ale gdy już dochodzimy do szczegółu, jakby miała wyglądać na przykład standaryzacja, no to tu się pojawia problem, no jak? No najlepiej według jednego z krajów, stwórzmy taki benchmark. I tu no, trzeba powiedzieć, że nie każdy jest na tym samym poziomie rozwoju rynku kapitałowego. Dyskusji na ten temat było już naprawdę dużo, zwłaszcza teraz w ostatnim czasie jest taki, można powiedzieć, okres konferencyjny i Europejski Kongres Finansowy i też Stowarzyszenie Inwestorów Indywidualnych miało swoją konferencję w Karpaczu. Niemniej jednak to myślę, że leży w naszym wspólnym interesie i tu chciałbym podkreślić, że doszliśmy wczoraj z panią prezes Rusewicz do jednego słusznego wniosku, ale myślę, że najważniejszego, że przecież w naszym wspólnym interesie jest to, żebyśmy tu na rynku krajowym mieli co nadzorować.
Jak zamierzacie <laughs> ten wspólny wniosek wobec tego w praktyce realizować?
Panie redaktorze, myślę, że on już w praktyce jest realizowany. Z tego względu, że jak najbardziej jesteśmy otwarci na dialog z rynkiem finansowym i zanim przejdę do takich pewnych przykładów naszej współpracy, bardzo owocnej, to chciałbym powiedzieć, że całą strategię Urzędu Komisji Nadzoru Finansowego można zamknąć w jednym zdaniu, że wszystko, co służy bezpiecznemu rozwojowi rynku finansowego, nie jest nam obce. A co do przykładów, to może nawiążę tutaj do współpracy z IZFią i za to bardzo dziękuję w zakresie na przykład stanowiska dotyczącego success fee, czyli ESMA dała pewne wytyczne, a tutaj w dyskusji ze środowiskiem udało się to doprecyzować, wypracować. No można nawet powiedzieć, że stanowisko urzędu, ale to raczej było takie wspólne stanowisko. Drugim takim przykładem była problematyka odpowiedności nazw funduszy inwestycyjnych, które odzwierciedlałyby ich rzeczywistą politykę inwestycyjną. Może nie tyle stanowiska, ale Też udało się stworzyć we współpracy tutaj, znaczy no w zaangażowaniu stanowiska IZFI, jeżeli chodzi o taki wspólny dialog dotyczący problematyki udzielania pożyczek przez niektóre fundusze inwestycyjne, a także podejścia do commitmentów w nieopłaconych jeszcze certyfikatach inwestycyjnych. A jeszcze może dodam taki naprawdę benchmarkowy rodzaj współpracy. To była współpraca w zakresie rozporządzenia o obowiązkach informacyjnych funduszy inwestycyjnych. Tu było to wielkie wyzwanie z jednej strony legislacyjne, ale z drugiej również informatyczne, technologiczne. Ale muszę powiedzieć, że mamy to. Udało się i to jest bardzo duży krok w stworzeniu nadzoru opartego na danych. I tu bardzo dziękuję środowisku funduszy inwestycyjnych IZFiA za tą konstruktywną współpracę, za dialog. No muszę powiedzieć, że od początku roku do kwietnia wymieniliśmy ponad 1300 maili, ale już mamy zaraportowanych do końca maja 24 tysiące plików. Z tego 16 tysięcy plików wpłynęło w takim okresie szczególnym nadzorczym, czyli w kwietniu. I można powiedzieć, że osiągnęliśmy cel. Jakość tych danych jest naprawdę bardzo dobra. 97% zostało zwalidowanych jako dane poprawne. Jeszcze raz za to bardzo serdecznie Wam dziękuję.
Panie Przewodniczący, powiedział pan nic, co nie jest bezpieczne, nie jest nam obce. No to ja dorzucę do tego drugi cytat. Ze wspomnianej zresztą przez pana osoby, czyli prezes Małgorzata Rusewicz w ubiegły piątek w wywiadzie dla Parkietu mówi tak. Nadzór powinien patrzeć na to, jak Zachód podchodzi do promowania funduszy inwestycyjnych po to, aby nie tworzyć specyficznych dla nas rozwiązań. Koniec cytatu. I co pan na to?
Panie redaktorze, i tu myślę, że jest pole do współpracy i znowu posłużę takim się przykładem. Nie, absolutnie tutaj nie przypisuję sobie jakichkolwiek zasług, bo te rozwiązania zostały wprowadzone w życie, zanim ja dołączyłem do Urzędu Komisji Nadzoru Finansowego, a mianowicie chodziłoby mi o rozwiązanie w zakresie ustawowym tak zwanego warzywniaka. I mogę tu pokazać,
Co ma pan na myśli, mówiąc rozwiązania ustawowe?
już wyjaśniam, panie redaktorze, w trzech obszarach udało się coś, myślę, pozytywnego zrobić dla rynku finansowego. Po pierwsze, zniesienie pewnych obciążeń regulacyjnych. No i tu podaję takie zniesienie takiego obciążenia dla funduszy inwestycyjnych, jakim było konieczność takiego corocznego w cudzysłowie, odświeżania prospektów dla funduszy portfelowych. To jest, jeżeli chodzi o tą kwestię zniesienia jakiejś bariery obciążającej biurokratycznie fundusze inwestycyjne. Druga rzecz, w obszarze bezpieczeństwa myślę, że pozytywnie należy ocenić rozwiązania, które zostały wprowadzone w zakresie możliwości inwestycyjnych inwestorów indywidualnych w alternatywne spółki inwestycyjne. A co do takich rozwiązań, można powiedzieć w zakresie postępowań i ich skrócenia ich czasu trwania, to wprowadzone zostało rozwiązanie w zakresie możliwości zawarcia układu. I do tego również z tego miejsca serdecznie środowisko funduszy inwestycyjnych i TFI zachęcam.
Jak rozumiem, na tym nie koniec. Czyli teraz w takim razie proste pytanie, co nowego na horyzoncie, szczególnie tym najbliższym?
Panie redaktorze, to co na horyzoncie, to myślę, że padło już w dniu wczorajszym, bo taki scenariusz kierunkowych rozwiązań projektów ustaw przedstawił pan minister Andrzej Domański. Wspominał właśnie o ETF-ach, o REIT-ach i tak jak powiedziałem, że nic nie jest nam obce, co będzie służyło bezpiecznemu rozwojowi rynku finansowego w Polsce i jak najbardziej ze strony Urzędu Komisji Nadzoru Finansowego w ten naturalny proces prekonsultacji czy już takich oficjalnych konsultacji się włączymy. I tak tu widzę naszą rolę. Co więcej, myślę, że to jest też coś, o czym wspomina pan minister Domański, że będzie też konieczność implementowania zmian dyrektywy ZAFI. I myślę, że tutaj też może być to takim miejscem do dyskusji i do wprowadzenia jeszcze rozwiązań, nawet takich z poziomu krajowego, które z jakiegoś powodu, zdaniem środowiska funduszy inwestycyjnych, wymagałyby zmian.
I tu na chwilę robimy pauzę i teraz pytanie do sali. Czy mamy pytania z sali? To pytanie kieruję do reżyserki z tyłu. Ręka w górę jeszcze chyba nie? Nie. Mamy? Mamy. To poproszę o wyświetlenie. Mamy. Szanowni Państwo, kiedy ETF-y w Polsce będą regulowane w sposób zapewniający ich rozwój na równi z USA czy innymi krajami europejskimi? Pytanie numer 1, panie wiceprzewodniczący.
No, myślę, że to <laughs> jest pytanie, na które musimy, znaczy się odpowiedź bardziej będzie znało Ministerstwo Finansów. Niemniej jednak tutaj muszę zapewnić, i padła też taka deklaracja ze strony nowego dyrektora Instytutu Finansów i podczas dyskusji to samo dosłownie pytanie padło na konferencji w Karpaczu, więc <laughs> dokładnie, więc myślę, że jest to ważny element rozwoju naszego rynku.
Sam je też zadawałem, pamiętam.
No z tego miejsca mogę zapowiedzieć, no tak, po pierwsze, powtarzam to, co mówił pan minister, że jednak to i będzie ten priorytet. No a po drugie, że prowadzimy tu już takie uzgodnienia robocze co do kierunków i możliwości wprowadzenia takich zmian.
To inaczej dopytam. Skoro mówi pan, panie przewodniczący, że będzie to priorytet, to rozumiem, że może pan zadeklarować, że Komisja Nadzoru Finansowego nie będzie opóźniać prac nad wprowadzeniem ETF-ów w Polsce.
To, że nie będzie opóźniać jakichkolwiek prac, to w każdym zakresie, nie tylko w tym, mogę zadeklarować z tego miejsca.
I kolejne pytanie, czy Unia Rynków Kapitałowych będzie korzystna dla Polski i dlaczego? Czyli pytanie z tezą.
Pytanie jak najbardziej z tezą. Już myślę, że po części już na to pytanie odpowiedziałem, że jednak musimy tutaj myśleć o zachowaniu takiego zasady proporcjonalności i zdolności rozwoju rynku kapitałowego na naszym lokalnym poziomie. Wczoraj też miałem taką interesującą dyskusję z panem prezesem Markiewiczem, no, który twierdził, że mimo że Kanada jest bardzo blisko w relacjach ze Stanami Zjednoczonymi, gdzie te rynki kapitałowe są najpotężniejsze, to jednak dalekowzrocznie stwierdzono, że potrzebny jest również silny i sprawnie działający kanadyjski rynek kapitałowy. Także ja myślę, że na rozwoju i budowie tej Unii Kapitałowej można zyskać, ale ja bym tu szedł w kierunku, żeby rozwiązania były na zasadzie win-win, to znaczy, żeby rozwiązania przyjęte w ramach Capital Money Union powodowały konieczność rozwoju pewnych standardów i dążenia, żeby te rynki się, że tak powiem, były coraz bardziej doskonałe, coraz bardziej efektywne. No przykładowo, żeby na przykład prowadzić rozwiązanie, no mówię tu zupełnie przykładowo, żeby tak jak na rynkach na przykład amerykańskich było rozliczenie, żeby każdy miał na przykład T+1.
Panie przewodniczący, a gdyby to, teraz ja dopytam już w kontekście owego pytania, a gdyby to pan miał tylko ową Unię Rynków Kapitałowych robić, to i byłaby ona tylko i wyłącznie pana autorstwa, to jak ona by wyglądała?
O, panie redaktorze, to za trudne to pytanie, ale ja bym szedł raczej w kierunku takiej standaryzacji na poziomie bardziej lokalnym. To, co powiedziałem, żeby to jednak wymuszać pewne standardy i dążenia, że uważam, że silna Unia Europejska i jej Jeden rynek kapitałowy można budować, jeżeli by były to silne, sprawne, sprawnie działające według podobnych standardów docelowo lokalne rynki kapitałowe.
I bez wskazywania, który może więcej, a który może mniej?
To znaczy to, który będzie mógł więcej, a mniej, to myślę, że już będzie decydował sam rynek. No, możemy zapewnić pewne rozwiązania, ale na pewno regulator czy nadzorca nie zapewnią obrotów.
I kolejne pytanie. Czy prowadzona, to będzie z tych trudnych, czy prowadzona aktualnie kontrola Najwyższej Izby Kontroli w KNF wpłynie na zmiany w zakresie strategii urzędu, w zakresie z kolei priorytetów nadzoru nad TFI?
No, powiem, że to jest mocne takie pytanie, ale myślę, że nadzór tutaj idzie swoją drogą i priorytety, jeżeli chodzi o kwestie związane z nadzorcą, z nadzorem i to no, mają, że tak powiem, robimy to wszystko niezależnie i to z tego, co pamiętam, to już te priorytety były określane przed kwestiami kontroli i tutaj no nie planuję w tym zakresie TFI jakieś tutaj, przynajmniej w najbliższym czasie zmian.
Tłumacząc na język dziennikarski, na razie kontrolerzy NIK nie przejęli nadzoru nad TFI, szanowni państwo.
No myślę, że do tego, <laughs> nie dojdzie w najbliższym czasie, że to zostanie zespojone w jednym miejscu, kontrola również nad rynkami kapitałowymi.
A właśnie, to a propos tego, a propos jednego miejsca kontroli nad rynkami kapitałowymi, w trakcie, wspomniał pan Europejski Kongres Finansowy, w trakcie Europejskiego Kongresu Finansowego miałem przyjemność rozmawiać z ministrem finansów Andrzejem Domańskim w studiu Rzeczpospolitej i zapytałem o kwestię, która w wielu rozmowach, przynajmniej przez ostatnie 2-3 miesiące, a na pewno przez pierwsze 2-3 miesiące tego roku przewijała się w wielu rozmowach na rynku kapitałowym, a mianowicie kwestia wyodrębnienia z Komisji Nadzoru Finansowego części nadzorującej rynek kapitałowy. Nie pytam, to zapytam teraz nie jako pana, jako wiceprzewodniczącego, ale jako profesora Skuzę. Co by pan powiedział na taki pomysł?
No tutaj tak myślę, że panie redaktorze, nie mogę takiego dokładnie, bardzo podchwytliwe i trudne pytanie.
Ja wiem, podchwytliwie postawiłem to pytanie.
No niemniej ja pamiętam taką sytuację, że te rynki, znaczy te organy nadzoru działały wydzielone. Było, pamiętam jeszcze taki okres, że nawet rynek ubezpieczeń.
I jak były wydzielone, to było dobrze czy źle?
No najważniejsza, najlepsza odpowiedź, jeżeli chodzi o rynki finansowe, to jest to zależy. I myślę, że to jest też kwestia bardziej regulatora, ale Ja uważam, że, i to mówię i jako profesor, i jako zastępca przewodniczącego, że w tej formie nadzór jak najbardziej się sprawdza.
Kolejne pytanie od uczestników naszego dzisiejszego spotkania. Co z tematem obowiązkowej dematerializacji dla funduszy inwestycyjnych zamkniętych? Chodzi o fundusze niepubliczne.
No tutaj jesteśmy w dialogu rynków i z rynkami obiecuję na to pytanie skonsultować i odpowiedzieć na ręce pani prezes Rusewicz.
Następne pytanie, co KNF robi w kwestii influencerów z YouTube'a, którzy nakłaniają do inwestowania w określony sposób bez umowy o doradztwo, odniesienia do MiFID i info o ryzyku?
No jak najbardziej tutaj jesteśmy, myślę, ostatnio w tym obszarze też jakoś aktywni, żeby pokazać, że no, jednak rynek finansowy to rządzi się pewnymi zasadami, że kwestia doradztwa jest regulowana. No mogę tutaj pokazać na przykład ostatnią taką aktywność Urzędu Komisji Nadzoru Finansowego sprzed dosłownie kilku tygodni, gdzie to była kwestia stanowiska Urzędu Komisji Nadzoru Finansowego dotycząca właśnie oferowania pewnego rodzaju usług i reakcji XTB. Tu się pojawiło od razu stanowisko urzędu, a również bardzo, myślę, ciekawy wywiad pani dyrektor Agaty Gawin.
I kolejne dwa pytania. To a propos jeszcze tego, bo na chwilę się zawiesiłem, czy zdążę jeszcze ową dygresję wtrącić, ale z kolei do amerykańskiego Departamentu Stanu trafiła właśnie wczoraj późnym wieczorem czasu polskiego ustawa, która będzie nakazywała umieszczanie w mediach społecznościowych dla wszystkich użytkowników informacji podobnej, z podobnymi ostrzeżeniami, jak są umieszczane na paczkach papierosów. Więc to też może i to będzie również miejsce, aby podobne ostrzeżenia zawierające kwestie inwestowania również umieszczać. Szanowni Państwo, ostatnie dwa pytania, bo już nam się kończy czas. Czy zniknie korespondencja z płytami CD zawierającymi pakiet informacyjny?
No, myślę, że to pytanie to jest takie powiązanie do wczorajszej tej dyskusji, że jednak ktoś przesłał płytę i warunki kredytowania czy umów z bankiem nie <laughs> bardzo mógł tą płytę już otworzyć. No, tak jak powiedziałem, tworzymy nadzór oparty na danych, więc myślę, że ta korespondencja, jeżeli chodzi o przekazywanie danych, będzie coraz sprawniejsza z wykorzystaniem coraz większej możliwości IT, chociaż tu chciałem zwrócić uwagę, panie redaktorze, na rzecz następującą, że dużo nawet wczoraj było o sztucznej inteligencji, o procesach IT, o robotyzacji, że 100 robotów zastąpiło 500 osób, no ale nie dalej jak wczoraj miałem artykuł na Onecie, i którego tytuł brzmiał: Sztuczna inteligencja zawiodła, nie dała rady i to w tak błahych, można powiedzieć, sprawach jak wydawanie posiłków w McDonaldzie.
A wy w KNF-ie korzystacie już ze sztucznej inteligencji?
No, ja się staram przynajmniej sam bazować na własnej.
Mam komunikat, że musimy kończyć, a mam dwa pytania.
To już tak jak powiedziałem, panie redaktorze, już na te wszystkie pytania spiszemy i udzielimy odpowiedzi.
Obietnica, której
Można uznać nawet za publiczną.
nawet trzeba uznać za publiczną. Szanowni Państwo, wiceprzewodniczący profesor Sebastian Skuza, bardzo dziękujemy.